Hej, z tej strony Hubi, a to drugi odcinek z Do You Copy? Ostatnim razem udało mi się zrobić zakończenie z śmiercią nas obu, czyli strażnika oraz turysty. Dzisiaj postaram się zrobić niedobre zakończenie, ale zakończenie, gdzie umieram tylko ja albo tylko on. Bardziej tylko on, bo wiem, jak je zrobić. Okej. Aby zrobić zakończenie, gdzie on umiera, muszę go doprowadzić stąd, tędy i tu, do niedźwiedzia. On go musi zjeść, przynajmniej tak to pamiętam. Zaraz się odezwie do mnie gość z tamtej wieży. Ja mu odpowiem i czym prędzej postaram się doprowadzić turystę do niedźwiedzi.
Tower 4, this is Tower 2. Hourly, good to hear, Tower 4. I'm kicking off for the night. Park's all yours. Over.
Może bym to poczytał? Proszę nie stawiać żadnych kartonowych potworów w lesie. Okej. Zaginiony. O.
Hello? Hello?
Co bym zrobił, jakbym kliknął to?
Is anyone there? I saw this channel listed on one of the trails out here. I need you to help me. Something... I'm lost and something is chasing me. Please, you have to help me.
Okej. To razem tak.
I don't know. Something started chasing me, so I started running. You have to help me.
Okej.
I'm going to die out here.
Zapalę światła tak jak ostatnio.
Yes, okay. I see them. I'm gonna come to you. Thank you. Look, I don't know what happened back there. I was just out camping, you know, a solo hike, just a day or two to myself. This was such a mistake. Got fresh air, a run. Yeah, lots of good that did me. I'm sorry, I'm just rambling at you. Just trying to keep my head busy, you know? I'll let you get back to whatever you do.
Spowiada mi się, a ja po prostu zaczekam, aż będzie jakiś moment, gdzie mogę go gdzieś doprowadzić. Lokal...
I'm at some kind of break in the road.
Jakiś gość został zaresztowany.
It says I'm leaving the Carnation Trail.
O, dobra, dobra, dobra. Take the left path.
All right. Left. Got it.
On teraz pójdzie do jaskini tutaj. A ja wrócę do czytania. Jakiś gość został zaresztowany. Są podejrzenia, że jest powiązany z zaginięciami.
Run.
Uciekaj teraz.
Now.
Tam są częta jego. Czwarty turysta zaginiony od czerwca.
What was that? Did you hear that?
Teraz muszę mu coś powiedzieć. To po prostu drzewo.
No, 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 no. Did you hear that?
Czy to słyszałeś? To nie było drzewo. No dobra. Dobra, teraz się będzie spowiadał znowu.
I think I lost it. But I definitely lost the trail too.
Dobra, jest przy jaskini i przy jeziorze, jeziorzu, jeziorku.
Something like that?
I teraz musi iść w stronę... Ostatnio nie odpowiedziałem, bo nie zdążyłem, ale musi iść w stronę jeziora.
If you get me out of this, I owe you one. Okay, let's just set it at that.
Jeśli mnie stąd wydostaniesz, to wiszę ci piwko. Czy ja się doczytam z tego? Czemu schody? Kim był Michael Leeds? Wiem, że w drugiej części coś o nim było, z tego co pamiętam. 1972, 20 zaginionych i w jedno lato, albo 10. 1999, 8 zaginionych. 1945, 17 zaginionych. 1918, lokalna biblioteka potrzebuje więcej archiwów. Archiwum, archiwów. I don't care. Kup więcej. Czego? <clears throat> Nie dam rady się doczytać. Ale czegoś o wiele więcej trzeba kupić. PW? I guess? Coś tam jest.
Na pewno coś zobaczę w jedną z tych nocy. Dobra. <clears throat> Myślę, że nasz turysta zaraz dojdzie do tego miejsca.
Are you
Watching the lake.
the lake?
To oczy się wydają mega blisko, kiedyś były dalej. I krzyk. Ciary. Teraz mam czekać na turystę. I guess.
Why did I think hiking would be fun? Is this supposed to be fun? Should this be fun? Man. I guess I used to think so.
Czemu myślałem, że to fajna jest.
Yeah. Not doing that again anytime soon.
Nigdy już tego nie zrobię.
Just thinking about it, yeah, it's giving me the heebie-jeebies. How do you do it, though?
Daje mi to ciary.
I mean, alright. I guess you get paid and all. You have a cozy cabin all night. I mean, stuck out here, but all the same.
Dostaniesz zapłatę za siedzenie tam.
Just a little bit.
W tym pokoiku. Czy naprawdę się tego nie boisz? Myślę, że to nie jest aż tak złe. Dokładnie tak samo powiedział, jak dałem not really.
Should I make it run?
Czy powinienem spowodować, aby biegł? Nie mogę. Wywaliło mnie z mikro. Mikro, Boże. Wywaliło mnie z mikrofonu. Nie mogę go użyć. Tak samo było ostatnio, kiedy to powiedział. Dobra, mniej więcej wszystko, co dałem radę, to przeczytałem. I guess.
Alright.
Alright, alright.
Alright, looks like I'm getting onto, Gracewind Lake Pass.
Gracewind Lake Pass.
This, how much longer till I'm over here?
Jest tutaj. Ma iść dalej, żeby w niedźwiedzie wejść.
Alright, see you soon then.
Dobra, do zobaczenia później.
Soon. All stuck.
Później wszyscy będą zamknięci. Halo, halo?
Hello?
No halo?
Is anyone there?
No jestem. Krzyk. Jakby tuż obok. Udało mi się? Czy on go zjadł?
Do you see it?
Czy go widzisz?
Me?
Mnie?
Do you see?
Czy ty widzisz?
Hello?
Hello? See you soon.
Halo, halo, do zobaczenia później. Koniec. Ej, yo, nie pamiętam tego dialogu. Ej, yo. Zaginiony. Kolejny zaginiony turysta w Gracewind Park. Kolejna tragedia w Gracewind Park. Kolejny turysta jest zaginiony. Serwis Gracewind Park mówi, że to był atak niedźwiedzia, że turysta był ofiarą ataku niedźwiedzia. Strażnik był wtedy na warcie, jednakże potwierdził, że jest więcej tej historii, to że to nie jest tylko to, co jest znane. W jakimś ekskluzywnym wywiadzie potwierdzili, że był jakiś potwór imitujący głos zaginionego mężczyzny w radiu. Może to brzmieć niewiarygodnie dla niektórych tam, którzy to czytają. My tutaj w Midnight Star nie jesteśmy po prostu nieznajomymi dla Bizarre Stories nadchodzących z Gracewind Park. Dobra, to było drugie zakończenie. Myślę, że zrobię jeszcze trzecie w tym odcinku, ponieważ krótki ten odcinek był. Tak naprawdę na razie nie może turysta dotrzeć do nas, on może dotrzeć do wieży numer 2, czyli tej, która na początku do nas mówiła, i postaram się go tam doprowadzić. A dokładniej to w ten sposób, w ten sposób, tu, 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 tu. A człowieka kozę doprowadzę tutaj, do siebie.
Tower 4, this is Tower 2. Good to hear, Tower 4. I'm kicking off for the night.
O!
Hello?
Dobra, uwaga.
Is anyone there? Yes! Okay.
<laughs> Ej, yo!
Okay. I see them. I'm gonna come to you. Thank you.
Gdyby lekko zmienić ten dialog, to miałoby to sens, bo on powiedział, że widzę je, tylko nie wie co. A jakby zmienić dialog, że na przykład widzę światła, to wtedy by miał sens.
I don't know what happened back there.
Nie wiem, co ja gadam.
I was just...
Imo po czasie te oczy powinny znikać.
Are you?
Yep. Jest ich dwóch. Officially confirmed. Jest dwóch Goatmanów w tej grze.
I don't know where I'm going.
Nie wiem, gdzie idę.
It chased me off the trail. I think it knows where I'm. I just need to know where I'm going.
Muszę wiedzieć, gdzie idę. Nie. Nie. Nie zaświecę mu teraz.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Is anyone there?
Czy ktoś tam jest?
Are you there?
Czy jesteś tam?
Man, you can't do this to me.
Gościu, nie możesz mi tego robić.
I can hear it right behind me.
Słyszę go za sobą.
It sounds like...
Brzmi jak... Jak co? Krzyk nie człowieka, na pewno. Nie mogę odpowiedzieć.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Is anyone there?
Czy ktoś tam jest?
You're going to die out here.
Zginiesz tam. Bez odbioru. To jest koniec? To jest koniec. Które to jest zakończenie? To jest to samo. O no. Czyli... Nie, ja się podejmę tego wyzwania. Ja zrobię dwa zakończenia w ten odcinek. Nie ma. Nie ma tak łatwo.
6.5 hours later.
Turysta jest już tam, a ja zapalam światła, żeby zginąć. Człowiek koza po mnie przyjdzie, a turysta przeżyje.
Yeah, that thing that was chasing me? I think it ran off.
Że potwór, który mnie gonił, odszedł.
Man, the lights on that thing are crazy bright, you know that?
I bardzo jasne są te światła. Szalenie jasne. Potwór uciekł, a światła są bardzo jasne. Jeśli wejdę, to on mnie chyba zjumpscaruje. Bo on już po mnie biegnie. On był pod tą wieżą za tym, że tak powiem, turystą i zaczął biec do mnie. Więc I guess, że zaraz zginął. I może się stać to dosłownie teraz. Uwaga.
Thank you.
Dziękuję ci. Mówiłem, on doszedł tam doszedł do wieży, a ja zginąłem, ale nie wiedziałem, nie byłem pewny, czy ten człowiek koza mi wyskoczy i tak po prostu mnie ciary przeszły. Straszne rzeczy się dzieją w Gracewind Park. Mężczyzna został znaleziony w wieży numer 2 tego rana, co? Tego ranka. Strażnik, którego znalazł, powiedział, że bał się, był po prostu pełen strachu i ciągle powtarzał jedną tą samą frazę. Ma mój głos. To jest ta notatka o zaginięciu. O no!
O no, kliknąłem lewy przycisk i mi skipnęło to. O shish. Okej. Znalazłem to na Google Chrome. End. Zostało mi tylko to na dole do przeczytania. Okej, that makes sense. Actually. Ale dalej są spekulacje, czy miało to powiązanie, to, że ten turysta był w wieży 2, czy ma to powiązanie z włamaniem do wieży 4, w której byliśmy my. Z zaginięciem strażnika, który był tam w tej nocy, czyli nas po prostu. Okej, to był drugi odcinek z Do You Copy? Będzie trzeci, to będzie już to prawdziwe, dobre zakończenie. Nie wiem, czy prawdziwe, ale dobre, gdzie oboje przeżyjemy. Wystarczy, że nie zapalę mu świateł, po prostu. Zostawię to na następny odcinek, bo czemu nie? Pewnie będzie trwał z 5 minut, ale czemu nie? Do zobaczenia w następnych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i cześć.